Myślę, że z pozytywnymi efektami, także to jest żart oczywiście. Szanowni Państwo, przede wszystkim dziękuję władzom gminy za to, że zapraszają nas na takie uroczystości, że, że nas odnajdują w tym, w tej przestrzeni publicznej. Bywamy tutaj również na, na radach gminy, prawda? Wiemy, jak ta praca jest trudna i także na ręce pana wójta, pana doktora Pawła Ptaszka i na ręce pani przewodniczącej, pani Stanisławy Urbańskiej to podziękowanie przekazuję. Natomiast co do państwa, no ja mam trochę kłopot, bo ja chciałem życzenia złożyć seniorom, a tu mam same koleżanki i kolegów. <laughs> Poza tym, poza tym no trudno ukrywać, że wygląd, prawda, się mój upodabnia już do seniorów. PESEL jest nieubłagany, ale tak trochę się kręcę też koło seniorów, dlatego że wy jesteście państwo najpewniejszą grupą. Po prostu wam nie brakuje nigdy składu, prawda, inne formacje mają problemy z naborem, seniorzy zawsze sobie z tym radzą. Życzę naprawdę wielu satysfakcji, takich życiowych. Życzę Państwu nieustannego zdrowia, żebyście Państwo nam pomagali radą, prawda, żebyście służyli również pomocą swoim domownikom. To jest niezwykle ważne. Ja już niestety nie mam rodziców, nie mam, nie mamy też, nie mam teściów. Wiem, jaki brak powstaje wtedy w rodzinie, jak nie ma się do kogo zwrócić o taką radę, prawda, życiową. Natomiast życzę tutaj wielu naprawdę satysfakcji ze takich spełnienia, prawda, tego, co Państwo osiągnęli. No my, jako to pokolenie nieco młodsze, staramy się jeszcze coś pozytywnego dołożyć i zapewniam Was, jest takie powiedzenie, że jak życie jest jak piłka nożna, druga połowa jest atrakcyjniejsza, ważniejsza. Także proszę być dobrej myśli, ta druga połowa nasza będzie lepsza. Dziękuję bardzo.